Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania filmiku z cyklu Szybka Wróżba. Jak wiecie, w filmikach tych odpowiadam na pytania. Na pytania, z którymi co jakiś czas zmagacie się, szukacie odpowiedzi. Dzisiejszym tematem, dzisiejszym pytaniem jest, czy iść tą drogą? No właśnie, co jakiś czas obieramy sobie jakiś cel. Chcemy coś zrealizować i w którymś momencie zaczynamy mieć pod górę i zastanawiamy się, czy to jest dla nas, czy mamy iść tą drogą, czy może wybrać coś innego, dlaczego dzieje się tak nie inaczej, dlaczego, skąd wzięły się te trudności i czy ten cel, który sobie obrałam, jest możliwy do, do zrealizowania z jednej strony, ale z drugiej strony, czy, czy rzeczywiście jest to dla mnie, czy nie upieram się na coś, co tak naprawdę w końcowym rezultacie może być dla mnie niekorzystne. Dzisiaj właśnie postaram się podpowiedzieć Wam tym czytaniem. Będę losować e, trzy zestawy, e, trzy rozkłady. I w tym momencie zastanówcie się, z którego rozkładu będzie to czytanie dla Was, będzie ta odpowiedź dla Was. Czy z rozkładu pierwszego, czy z drugiego, czy z trzeciego. Oczywiście są to wróżby ogólne. Jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytanie, jeżeli właśnie macie jakiś problem i szukacie odpowiedzi dla siebie, zapraszam do kontaktu ze mną. Na mojej stronie internetowej w w w kropka wróżka arkadia kropka p l znajdziecie wszelkie informacje, jakimi usługami się zajmuję. Jest możliwość od razu zamówienia, zakupienia takiej usługi. W opisie pod filmikiem znajdziecie wszelkie informacje. A teraz, moi drodzy, przechodzimy już do czytania. Rozkład numer jeden teraz będzie. Czy iść, czy iść tą drogą? Zobaczmy.
Korzystam dzisiaj z dwóch talii kart. Jedna talia to są karty Tarota, druga talia to są karty Lenormandy. I teraz tak, kochani, czy iść tą drogą? Mam wrażenie, że ten cel, który obraliście, jest tak nie do końca was. To tak jakbyście chcieli zrobić to dla kogoś, albo tak naprawdę nie do końca macie informacje na ten temat. Widzę w tym wszystkim wtrącanie się innych ludzi. Widzę takie wasze własne obiekcje i to powoduje, że to wszystko się rozmydla, że to wszystko tak naprawdę w jakiś sposób utknęło w jednym, w martwym punkcie. W tym momencie kosztuje was to bardzo dużo emocji i te emocje tak naprawdę zaciemniają obraz tej sytuacji. Czy iść tą drogą? Karty tutaj pokazują, że chyba tak naprawdę inna droga byłaby dużo korzystniejsza dla was, albo jeszcze inaczej, niekoniecznie tylko jedna droga, jedno rozwiązanie jest. Tutaj dobrze by było na chwilę usiąść i zastanowić się, czy ja mam wszystkie informacje na ten temat, czy ten cel, który chcę zrealizować, jest rzeczywiście warty tej mojej pracy, czy ten cel, który chcę zrealizować, ja wiem wszystko o tym, bo może się okazać, że jak zaczniecie szukać informacji, dowiadywać się, przyglądać się temu z innej strony, może się okazać, że sami właśnie stwierdzicie, że kurczę, to nie jest dla mnie. Po co właściwie ja to robię? Dlaczego tak bardzo i tak dużo kosztuje mnie to emocji? Przecież jest inne wyjście. I tutaj karty jasno Wam pokazują, żebyście wzięli pod uwagę inne możliwości, inne rozwiązania. Dobrze by było też uświadomić sobie, że w jakiś sposób podświadomie sami siebie wstrzymujecie, sami wstrzymujecie realizację tego celu, dlatego że gdzieś wewnętrznie możecie czuć, że robicie wbrew sobie, że to nie jest dla was. I niezależnie jaki ten cel jest, czy jest to cel zawodowy, czy osobisty, tutaj karty pokazują właśnie, żeby słuchać siebie, żeby wyciszyć ten szum dookoła, te wszystkie dobre rady, które gdzieś tam docierają do was, a posłuchać siebie i wtedy mam wrażenie, że zaczniecie działać, zacznie to iść do przodu.
I jeszcze ważna tutaj też informacja jest taka dla Was. Samo się to nie zadzieje. E, tak jak powiedziałam, ja tutaj widzę, że mm, gdzieś utknęliście właśnie w tych swoich emocjach i spróbujcie uciszyć te emocje i przejść do działania, krok za krokiem. A wtedy ten obraz będzie się rozjaśniał, wtedy te informacje zaczną do Was docierać i z automatu zobaczycie, że jest jeszcze inne wyjście, inna droga, być może właśnie korzystniejsza. Czyli odpowiadając wprost na to pytanie, czy iść tą drogą, karty pokazują, że jest wiele dróg, jest inna droga i być może dużo korzystniejsza dla Was. Poszukaj jej. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie. To był rozkład pierwszy. Zobaczmy teraz rozkład numer dwa. No, przepraszam. Dla osób, które wybrały rozkład numer dwa. Czy iść tą drogą? Pierwsze karty to są <clears throat> karty Tarota, drugie karty, karty Lenormandy. Czy iść tą drogą? Mam wrażenie, że <clears throat> próbujecie coś na siłę, a ten cel, który obrałyście, kosztuje Was bardzo dużo wysiłku. W tym wszystkim aż widzę jakąś taką złość przechodzącą w bezsilność. I tutaj karty pokazują, żeby na chwilę, na chwilę to odłożyć, zdystansować się do tego i zobaczyć, może inaczej, i wtedy będzie Wam łatwo zobaczyć, co się dzieje nie tak, dlaczego to kosztuje mnie tyle wysiłku, dlaczego tak bardzo mnie to męczy. Z jednej strony bardzo chcę, a z drugiej strony wszystko gdzieś dookoła mówi, że to nie jest to. I tutaj zastanówcie się, czy gdzieś otoczenie, wasi znajomi, rodzina w jakiś sposób nie wpływa na to. To takie jakby jedno słowo, może inaczej, jakby ktoś wam próbował podcinać skrzydła z jednej strony, ale z drugiej strony gdzieś w tym wszystkim brakuje, brakuje wiary. Brakuje wiary na realizację tego. Czy iść tą drogą? Uważam, że to jest droga dla was, że macie szansę jak najbardziej zrealizować ten cel, ale karty tutaj pokazują e, Jeżeli nie da się wejść drzwiami, poszukajcie okna, którym da się wejść. Inne rozwiązanie. To tak jakby wiele rzeczy jeszcze było ukryte przed Wami, rozwiązanie. I niezależnie, czy pytacie o swoje, czy ten cel, tym celem, tą drogą jest Wasze życie osobiste, czy zawodowe, karty pokazują, żeby na chwilę tak naprawdę odpuścić, uspokoić emocje i poczekać. Rozwiązanie znajdzie się samo. Ta droga w pewnym momencie, jak właśnie przestaniecie tak mocno się denerwować, tak mocno emocjować tym, przyjdzie, znajdziecie ten klucz, klucz do rozwiązania tego i jak najbardziej uda Wam się to zrealizować. Tutaj ważne jest, żebyście trzymali to dla siebie. Nie rozpowiadajcie tego, bo czasami mamy takie, taką potrzebę opowiadania, mówienia wszystkim dookoła, co chcę zrobić, co jest dla mnie ważne. I wtedy te osoby gdzieś z boku zaczynają wtrącać się, dopowiadać złote myśli i to nas jakby podcina nam skrzydła, wybija nas z tego, tego toku myślenia. I tutaj karty pokazują, trzymaj to dla siebie. Chcesz tego, chcesz to zrealizować, chcesz to osiągnąć? Na spokojnie. Znajdź troszkę może inną drogę, może nie. Cel jest dobry, droga jest dobra, tylko być może trzeba na chwilę zmienić kierunek po to, żeby wejść na odpowiednie tory i ten cel został zrealizowany. Czy iść tą drogą? Tak, moi drodzy, uważam, że jest dla Was. Potrzebujecie jeszcze trochę czasu. I mam wrażenie, że w tym momencie nie należy nic tak naprawdę robić. E, przyglądajcie się rozwojowi sytuacji. Wszystko, co należało zrobić, zrobiliście, e, a teraz jakby świat sam przyniesie Wam rozwiązanie. E, znajdziecie mm, ten klucz do odpowiednich drzwi, żeby je otworzyć i wejść. I jak najbardziej pozytywnie dla Was to się zrealizuje. Dziękuję Wam ślicznie za wysłuchanie. To był rozkład numer dwa. A teraz zobaczmy rozkład numer trzy. Czy iść tą drogą? Osoby, które wybrały rozkład numer trzy, to jest czytanie dla Was. Czy iść tą drogą? Najpierw karty Tarota, teraz karty Lenormandy. Czy iść tą drogą?
Wiecie co, jak patrzę na te karty, to mam wrażenie, że chcecie to zrobić wbrew sobie i na przekór wszystkiemu. To jest dobre takie powiedzenie, a na złość mamie odmrożę sobie uszy. I mam wrażenie, że właśnie w ten sposób próbujecie to zrealizować. Cel, jaki sobie wybraliście, wybrałyście, niezależnie czy tyczy życia osobistego, czy zawodowego, karty pokazują, że to tak jakbyście mieli się trochę kopać z koniem. To nie jest dla was, to jest jakby przerasta wasze, z jednej strony wasze możliwości, a z drugiej strony to tak jakbyście chciały coś na siłę. Na siłę udowodnić sobie, czy udowodnić wszystkim, a właśnie, że dam radę, właśnie, że to zrobię, a tak naprawdę robicie to wbrew sobie. To wszystko powoduje, że gdzieś macie wrażenie takiego niepokoju, lęku, że wszystko sprzeciwia się przeciwko wam. A może to jest właśnie ta podpowiedź dla was, że skoro tak się dzieje, to może rzeczywiście nie jest to dla was? Tutaj dobrze by było jeszcze raz zweryfikować, czy ten cel, który sobie założyliście, jest dla was, albo inaczej, czy droga, którą wybraliście do realizacji tego celu, jest rzeczywiście tą właściwą drogą. Czasem chcemy iść trochę na skróty, aby szybciej. No właśnie. Czy taką drogę wybraliście, bo chcecie już i teraz to zrealizować i może właściwie dlatego właśnie to nie wychodzi. A może potrzeba znaleźć zupełnie inną drogę, a, a może zrealiz- zweryfikować trochę cel? W tym kształcie, jakie, jakie w tej chwili to jest, karty pokazują, że to nie jest tak, to nie jest dla was, to nie jest ta droga. <clears throat> Przepraszam. Dlatego, że mm, robicie coś wbrew sobie. <clears throat> Przepraszam. Robicie sobie w jakiś sposób krzywdę. E, tak strasznie do tego dążąc, tak, tak bardzo upierać się przy tym, bo ja chcę, bo ja chcę, żeby to było, ja chcę, żeby już było. Wszystko dzieje się w odpowiednim momencie i w odpowiednim czasie. E, I, i czasem trzeba po prostu poczekać. Zbyt dużo przeszkód w tej chwili na waszej drodze jest. I nawet jeżeli pojawiają się jakieś, nie wiem, sytuacje dające nadzieję, one są, za chwilę gasną i znowu wszystko gdzieś w martwym punkcie utyka.
Także, kochani, spróbujcie na spokojnie jeszcze raz to wszystko przemyśleć. Czy rzeczywiście jest to dla mnie? Bo jeżeli czasem inaczej, jeżeli coś ma być dla mnie, to będzie. Po prostu. I czasem nie trzeba aż tak strasznie dużo siły w to wkładać, bo ja mam wrażenie, że to jest zbyt dużo siły wkładacie, której jest w tym wszystkim potrzeba. Myślę, że dobrym rozwiązaniem w tym momencie by było dla Was zastanowić się nad dwoma rzeczami. Czy cel, który chcę osiągnąć, rzeczywiście chcę? A, a drugie, czy droga, którą obrałam, jest dla mnie właściwą? Bo, bo tak jak mówię, tutaj karty pokazują, to nie ta droga. To nie w tym kierunku idziecie, to nie tak należa, należałoby to wszystko um, zrobić, dlatego że jeżeli pójdziecie tą drogą, okej, osiągniecie tej, ten cel, ale koszty, jakie przy tym poniesiecie, okażą się zbyt duże i wcale was to nie będzie cieszyć. Dlatego też w tym momencie zastanówcie się, a może na chwilę odpuścić, a może poczekać, przyjrzeć się jeszcze raz, przemyśleć to wszystko. Odpowiadając wprost, to nie ta droga, nie idźcie tą drogą. Natomiast co do samego celu, do, tutaj karty pokazują, że jeszcze raz trzeba się nad tym zastanowić, czy rzeczywiście tego po prostu chcecie, czy nie próbujecie na siłę udowodnić komuś swoich racji. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie. Moi drodzy, to były czytania dla Was. Z mojej strony to na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam dużo, dużo dobrego i pozdrawiam ciepło.